E, siemanko, z tej strony vuzzey i dzisiaj postanowiłem popatrzeć na płonących ludzi, e, którzy na niższych, bądź nie wiem, w zasadzie nie wiem, nie wiem czy, czy Overwatch przydziela jakoś e, rangami ludzi, czy po prostu daje na przykład ludziom z Silvera popatrzeć, jak grają globale, bo dla, dla niektórych to będzie coś nie wy-, n-, przynajmniej dla mnie na początku, jak patrzyłem na grę. Oj, coś się klei, celownik? Czy mi się wydaje? Oj, oj, to będzie, to będzie masakra. Już y, widzę po, po tym, jak celownik mu się klei, że to no, raczej nie jest... O Jezus. To jest żenada. Przecież to jest żenada. Czy... je-, jeżeli grałbym na poziomie Silvera, jeżeli nie miałbym zbyt dużego pojęcia na temat tej gry, bo jak sam zaczynałem grać w C S A Globala, e, przedstawiając się po Call of Duty, no to nawet oglądając majory, gdzie, gdzie grały najlepsze drużyny, to swego czasu możliwe, że coś tam jeszcze mieli, jak-, jakoś delikatnie byli odpaleni, co, co pokazała afera z Kelim, to i tak wydawało mi się, że nawet jeżeli wygrali czysto, to było takie wow, wow. Teraz już mniej więcej rozumiem, jak to wy-, jak to wygląda, jak to działa, no ale no mimo wszystko... No mimo wszystko ten koleś po prostu płonie. Jeszcze, nie wiem, jak się da <laughs> zabić, to będzie... No koleś jest idiotą. Koleś, koleś jest mentally retarded po prostu, delikatnie mówiąc, bo ma tak perfidnego aima, z którym się nawet nie kryje. On jest po prostu, nie wiem, jak, jak ekshibicjonista, który wylatuje z gołą fujarą na, na, na główną ulicę. I nie wiem... No, wow! Wow, ale jak ładnie pestkuje z tego U M P K. Jeszcze nie trafił! Bo on nie, on, on jeszcze nie wie, że się trzeba zatrzymać. Boże, mam... Oj! No dobra, ja bym popatrzył na Terro, ale że od razu... No dobra, już może nie... Nie, no nie będę podważał faktu, że koleś ma tak perfidnego aima jak... Jak nie wiem... Brakuje mi nawet porównań moich pięknych, ale... No, jo, jak, o jak mi się trzęsie celownik, o jak mi się czy... Co ja sobie nie wejdę mi... O, nie wejdzie sobie środkiem. Nie wejdzie sobie środkiem. Boże, na jego miejscu po prostu wystarczy wyjść na środek. Bo z tego co widzę, to zbyt ambitni zawodnicy tam też nie grają. Może to jest jakiś, nie wiem, gold, silver. Ale... W H chyba nie ma, ale aim jest perfidny jak... Jakby miał W H, to... Przy tym jak on gra, przy tym jak on, jak on, że tak powiem, perfidnie, perfidnie cheatuje, no to już jeżeli by miał W H, to by pewnie grzmotnął przez bramę temu ziomeczkowi. Ale... No nie.
Już pewnie teraz sobie wyjdę na środek, ruszy mi się, ruszy mi się celownik, to znaczy, że ktoś jest. Nie ruszę myszką specjalnie. O, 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 głowka weszła. Chociaż z tego, co widziałem wcześniej, to on jakoś bardziej w tors celuje, ale... Zobaczymy, zobaczymy, jak zaraz na tego wyjdzie. No głowy mu coś nie siadają, ale to... Hm. Tylko nie wiem, czy, czy on ma cały czas włączonego tego aima, czy... No nie, no musi mieć cały czas włączonego, bo, bo ledwie ktoś się wychyli i od razu jest na celowniku. Nie wiem, jaki cel jest ludzi, którzy... Ja jeszcze, nie wiem, no i tak nie zrozumiem cheatowania jakoś jako osoba, która, która tyle spędziła w grach i... E, no ma jakieś o tym pojęcie, no ale... Jeżeli już gra na tych cheatach, to, to czemu się w ogóle nie kryje z tym? To jest bardziej niż oczywiste, że on dostanie bana za, nie wiem, dzień, dwa. To jest tak pewne jak... I znowu mi zabrakło porównań. O, ale teraz <laughs> będę udawał, że jest... A nie, już myślałem, że poudaje dobrego zawodnika, który nie strzela przez smoka głów. No głowy i tak nie trafił de facto, ale... Ale przez smoka nie strzelał, chciał się zachować chyba. Um. No i jeden na jeden. Coś wydaje mi się, że to jeden na jeden jest dosyć przesądzone. Tylko gdzie on? Gdzie on plantuje? Ten koleś jest... Ten koleś jest zjebany! To już... On właśnie udowodnił, że on nie tylko po prostu musi cheatować, on, on nawet nie ma pojęcia, jak się spozycjonować. W takiej sytuacji, kiedy zostaje się jeden na jeden, jeden na dwóch, jest jedna, jedyna dobra pozycja do plantu na daście dwójce, na, na jeszcze główka na, na flashu. Jest jedna, jedyna dobra pozycja na daście dwójce, która znajduje się tutaj, za tą skrzynką. I splantowanie tutaj chroni nas przed longiem, chroni nas przed shortem w pewien sposób, bo te skrzynki dalej e, nas zasłaniają. Nawet jeżeli ktoś będzie chciał nas e, na Kelly'ego zabić, e, skacząc tutaj, no to też, też nie, nie, nie ma najmniejszych szans. No a ten koleś po prostu wyszedł sobie na środek bombside'u, jakbym... No dobra, no W H nie ma. W H na pewno nie ma, no ale aimbot jest... Czysty. No mam, mam pakę, ale nie podłożę. No i został jeden na dwóch. Czy, czy będzie klacz? Czy będzie klacz? Klacza się nie robi, klacza się oddaje. Jeżeli się jest w sytuacji jeden na, nie wiem, dwóch, trzech, czterech. Nawet jeżeli to jest cheater, to to jest do zrobienia. Jeżeli dwie osoby spikują go naraz, a on ma awkę, on nie jest w stanie tak szybko przeładować i... Tym bardziej, że wiedzieli mniej więcej, gdzie on jest. No ale to... Mówię, no nie jest... Zastanawia mnie tylko to, czy, czy yy, dobieranie meczy na Overwatchu jest też zależne od dywizji, bo akurat teraz na Overwatcha patrzę z mojego pierwszego konta, na którym mam tam te, ten, nie wiem, prawie tysiąc godzin, chyba z siedemset czy osiemset, no do tysiąca jeszcze kawałek.
I, i tutaj mam M G jeden, no a na głównym mam D M G, tylko że, znaczy na głównym, na, na moim drugim koncie mam D M G. Tylko że tam nie mam jeszcze stu gier wygranych, więc nie ma... O, się obrócił! Ale jaki perfekcyjny timing! Chciałbym zobaczyć kogoś kiedyś, jakiegoś Koreańca, który potrafi tak grać bez cheatów, no ale... To, to przychodzi ludzkie. O, Ejsik! Ejsik, nice. No, ambitny, ambitny ich zawodnik. Zdobył, zdobył pięć zabić. Słuchajcie, pięć zabić. The Suspect potwierdzony coach T S M-u na sezon dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście. A pikowanie mu nie idzie. No i zginął. Nie wiem, nie wiem, powtarzam, nie wiem, jak można się wypieprzyć, mając aimbota. Wystarczy iść powolutku, spokojnie. No a teraz nie wiem, pisze na czacie, czy, czy przełącza sobie ustawienia? Może tam wrzucił jakiegoś. Może zmienił na główkę, bo ostatnio mu główki nie wchodziły. No ale T dziewięć, siatka militarna, powiem wam, skiny o takiej wartości, tracić z takiego konta. No a ja bym się pociął. No ale nie, weszła w końcu główka. Soczyście, soczyście zagrał. A ja mam tylko taką, taką, e, takie zastanowienie moje, taką myśl, co, co robić, kiedy koleś ewidentnie leci na aimbocie, bo na koniec zawsze Overwatcha jest to pytanie, czy, czy, był, czy miał pole widzenia zwiększone. No, teoretycznie on to nawet nie widział, co jest, co jest przed nim, ale no... Pff. Powiedzmy, że, że damy mu za wszystko oprócz griefingu, za co się da. Bo jest tak ewidentny i perfidny. Tacy ludzie niszczą grę. E, wspomaganie celowania, no pff, ba. Wspomaganie pola widzenia, no niech będzie, że tak, no aczkolwiek, dobra, wallhacka nie miał. E, inne wspomagania spoza gry. Dobra, nie będzie, że oczywiste bez wątpienia, no ale na, na griefing to nie za bardzo się to... No, nie wiem, może jeszcze jedną gierkę sobie obejrzę. Ogólnie chciałem to zrobić, bo brakuje mi czegoś takiego w Call of Duty, a może nie tyle w kodzie, co... Mając, wiedząc ile razy, że tak powiem, mnie nazywano cheaterem, tak, lubię do tego wracać, bo to jest rzeczywiście coś, co każdy gracz... To jest takie łaskotanie, takie, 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 takie pieszczenie kogoś, mówiąc, że, że cheatuje. No, oczywiście do momentu, do którego jest czysty, bo jak, jak cheatuje, no to nie wiem, to tylko troll by się cieszył. Eee...
No i wracając do tematu właśnie, jak, jak zawsze ja byłem wyzywany od cheaterów, co jak powiedziałem jest przyjemną rzeczą, no to zawsze tak okej, fajnie, a tutaj w końcu jest szansa zobaczenia. W zasadzie to tyle dobrze, mogę sobie też pooglądać gierki ludzi, którzy wydawali mi się, w zasadzie ja, ja rzadko uważam kogoś za cheatera, to, to jest dla mnie takie, nie wiem, zgarszanie siebie. No nie powiem, że jest cheaterem, bo a może gra fair. No ale dobra, teraz mamy mapkę Inferno, The Suspect przebiega rampą, no i wyciąga swoją A W P, pikuje na środek, ale tam nie ma żadnego antyterrorysty, więc póki co przechodzi do środka, no tak jakby wiedział, że tam już nikogo nie ma. Boostują się antyterroryści na ninja, na bombsite B, e, sorry, to jest bombsite A, znowu się e, mylę, rzuca te smoki, e, wszędzie nejdy, prawo, lewo. No i póki co bezpieczna gra tego zawodnika, e, zrzucił też nejda pod daszek, no i opening kill dla Daka. The Suspect cały czas na Mat... Boże, Matrixie. O, jaka fajna główka. To jest oczywiście, Boże, Arch, Arch na Archu. Sfejkowali tego bombside'a. A. Oni się zestakowali, w zasadzie mieli eko. No na razie weszła mu fajna bania. Ale tu oj. No tu, tu jest chyba wallhack. Tu jest chyba... U. Wydaje mi się, że nie, niekoniecznie aimbot, ale yy, bo jeżeli, jeżeli miałby samego aimbot, może, może on ma i aimbota i, yy, i wallhacka, ale no już widzę, że, że koleś jest definitywnie odpalony, bo w momencie, w którym yy, stał na boilerze, wyczekał, zanim ruszy się przeciwnik, bo wiedział, że w jego stronę idzie. On, on szedł na shifcie, on szedł na łoku, więc był cichutki. No, no dobra, jest, jest wallhack definitywny, bo już przez smoka w, wpatrzył się i czekał, aż spikuje go ktoś. Ale on chyba się jeszcze próbuje kryć jakoś. A, w zasadzie, czy, czy próbuje się kryć, to jest pytanie zagadka. W zasadzie nie, nie wiem, czy on ma, czy on ma aimbota. Może jakiś trigger? Ale chyba ma, chyba ma tego. Ma, ma bota na bunny hopa, jak sam chuj. Nie da się, nie da się, po prostu nie da się bunny hopować w C S G O. Ja nie potrafię, to nikt nie może. Tak jak w jeden szóstce jeszcze potrafiłem co nieco, przez to on jest y, pieprzonym zającem wielkanocnym. Bota na B H ma, ale nie potrafi wskoczyć na fontannę. No coś jest nie tak z ziomkiem. Ale no, chyba przegrywali i, i się odpalił, bo widzę pięć rund y, przeciwko takiemu wariatowi wygrać to jest y, dużo, więc chyba na początku był troszkę bardziej sprawiedliwy, no i później, że tak powiem, ta szala sumienia przeważyła na... O, <laughs> na Negewa! Nie wiem, czy Negewem bym grał, jeżeli miałbym samego wallhacka. Chyba, chyba jest zbyt pewny siebie i, i musi mieć też tego aima.
Nie wiem, czy on teraz przełącza sobie haksy, czy... No nie, dobra, aimbot jest perfidny, no opanowanie full auto z Negewa, może to nie było full auto, ale opanowanie Negewa w taki sposób jest, no wiem, że nie najłatwiejszą rzeczą, więc... A, a on po prostu wyszedł i mu prasnął głowę, jak, jakby wykonywał wyrok śmierci. O, on już wie, on już, on już wie, tylko teraz <laughs> jego największym dylematem widzę jest y, to, z czego jebnąć głowę. Boże, jakie te Overwatchy są fajne! Jest, jest ewidentny, jest, znaczy, ba, no już, no nie ma co mówić, że jest ewidentny, bo to każdy widział, ale próbuję jakoś rozszyfrować, jaka to jest, jaka to jest, yy, nie wiem, liga, dywizja, jaki poziom gry. A patrz, jaki sneak jeszcze dał się wyłożyć tym teammateom, a teraz będzie szedł po Ace'a. Będzie, będzie clutch. Będzie clutch. Aczkolwiek mają wizję na bombę, mają e, dwie A W P. Czy on właśnie sobie zmienił broń? Co kurwa? Czy, ty, albo mi się... Co? Koło niego nie było chyba innej broni. Czy on sobie po prostu, nie wiem, zrobił tą broń, nie wiem, urodził ją, ma trzy H P, no. To jest jeden dobry nade. Nie sądzę, żeby wygrał tej rundy nawet jeżeli płonie jak yy, Brand. Chociaż. No to jed-, jeden nade jest, tylko że problem w tym, że żaden z C T-ków nie ma tego nade'a. On już teraz sobie może wziąć pakę i pobiec na, no bo... A, dobra. Mówiłem, jest do porobienia. Ale no, on już, już ze swoją wiedzą, jaką ma, a ma dosyć dużą, to ustalmy, ee, mógł sobie po prostu wziąć tą pakę, pobiec na, na bombsite A, bo widział, że jest czyściutki jak spirytus, podłożyć tą pakę, no i jakoś, jakoś obronić. No ale to już, no, patrząc na to tylko utwierdzam się w przekonaniu, że cheatują ludzie, którzy nie tyle, że nie potrafią grać, nie mają problemów z aimem, to oczywiście też, ale są kompletnymi idiotami. Przecież jeżeli jakiś dobry zawodnik, normalny gracz, przeciętny, nie mówię o jakimś, wiecie, kolesiu, który jest odpalony nawet jak się nie odpali, w sensie jakaś tam światowa czołówka graczy, jakiś normalny, przeciętny, nie wiem, Lem, czy, czy jakiś przeciętny Eagle Master, jakby dostał haksa i nawet na swoim, na, na swojej tam dywizji grał, a to jestem bardziej niż przekonany, że on by, no, orał strasznie, bo jeżeli się wbija taką ligę, to już ma się jakieś pojęcie o grze. On teraz fa-, fart, że zmieniał broń i <laughs> zdążył ktoś mu w czerep wyjechać na siedem H P, no ale...
Jak on sobie teraz zmieni broń, to będę... Nie wiem. Ha, podskoczył sneaky. Uuu. Ale główki. Ten Hurricane też... O, ale mu w kły wyjebał. Uuu, się przewrócił jak z Matrixa. A już, już widzi, już widzi, że w trzech go puszują i od razu się wycofuje. A teraz wie, że ma czysty bombsite. Nie, nie wiem, po co on się nawet rozgląda, jak... To jest bardziej rzeczywiste, że on wie wszystko, on się jeszcze rozgląda, sprawdzi sobie, a może ktoś jest koło konektora. E? Nope. Zaposażył się w pięć siedem, o, będzie miał teraz szansę na strzelenie pięciu głów. No i terroryści zgodnie jednym krokiem, krok w krok. Wchodzą na bombsite B, ale tam The Suspect, genialne, pięć głów. <laughs> Kurwa, co tacy ludzie robią w tej grze? On, on miał i W H i miał, i miał aima akurat. U niego było widać, że miał wallhacka, no po tym grzaniu przez smoka. Damn! Ja zawsze mam taką... Nie, zastanawiam się, co bym zrobił, jakbym zobaczył kolesia, który właśnie gra przeciwko mnie. A w zasadzie nie musiałby przeciwko... Chociaż nie, jakby grał przeciwko mnie, to bym był bardziej wnerwiony. Zawsze się zastanawiam, co bym zrobił, bo ja... Takie sadystyczne, sadystyczne schematy się we mnie otwierają. Jakieś, nie wiem, przypalanie, przypalanie... Yy... Czym ja chciałem powiedzieć? Taka czarna maź. Ja mam jakiegoś raka, słuchajcie. Mam, mam po prostu zaćmy w głowie. Smołą. Ja bym smołę na takiego kolesia wylał. No nieważne. Słuchajcie, no... Pff. To tyle chyba ode mnie. Jeżeli, jeżeli chcecie też popatrzeć ze mną na, na takich haksorów, to dajcie znać w komentarzach. E, przy okazji, że już tutaj jestem, to zapraszam was również na Facebooka, Twitcha, bo teraz będę więcej streamował, wiecie. E, no i do zobaczenia. Może, może koda nagram? Może koda? No. To trzymajcie się. Na razie. Na razie. See ya.